Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Ze mną Maciej Rataj, witaj.
Siemaneczko.
Jak się bawisz podczas fenu?
A dobrze, dobrze, dobrze. Przyjechałem trochę się odchamić. <laughs>
Czyli, ale odchamić, bo uważasz się za chama, czy odchamić, ponieważ...
Tak, bo ja uważam siebie za chama, więc teraz trochę poglądać takich sportowych starć. Zobaczyć, jak to trochę wygląda z innej perspektywy, bo kiedyś tylko raz byłem na jednej gali sportowej, ale tak nie do końca. Ten fen, co był tak pół na pół, były takie mieszane, więc to było tak.
Aha, tak.
I teraz to jest moja pierwsza taka prawdziwa gala sportowa, zobaczyć, jak to wygląda troszeczkę takiej z perspektywy po prostu kibica, bo wszystkie inne gale to były freakowe, w których też brałem udział i tak wiesz, i tak inaczej po prostu, nie tak jakby sobie popatrzeć dokładnie. A też moja dziewczyna chciała przyjechać, mówię, dobra, spełnimy jej marzenia, jedziemy.
I to nie ma żadnego... I to nie ma żadnego... <laughs>
Kurwa, polałem się.
Nie, zdarza się, też się leje. A to zauważyłem, wszyscy to będą teraz pisać, nie?
To jest najlepsze. No.
Ale czarne, nieważne, dobra, wracając do tematu.
No, nie widać, no.
I to nie ma żadnego związku z tym, że przyjechaliście chyba kilku zawodników z Prime'u, przyjechali na galę Pawła Jóźwiaka z Fenu. To nie ma w ogóle żadnego, kurczę, znaczenia, co?
Znaczy nie, dostaliśmy zaproszenie.
Okej.
No.
Ale takie zaproszenie, że chodźcie, kurczę, przyjedźcie, będzie fajnie, czy takie zaproszenie, że przyjedźcie?
Nie, przyjedźcie, będzie fajnie.
Okej.
No i no, tak, no to jest taka, wiesz co. To ty już taką jakąś ideologię tutaj dorabiasz do czegoś, nie?
Nie, <laughs> ja tylko zadaję pytania.
Ale nie, tak po prostu zaproszenie.
No to taka, nawet jakby się...
Stwierdziliśmy, że spoko.
Okej.
Wiesz co, no kurczę, no fajnie, bo teraz jestem po walce, wiesz, fajnie gdzieś sobie pojechać, wiesz, Wrocław fajne miasto, spędzić sobie trochę czas, też fajnie z dziewczyną, no i jakby wszystko się złożyło pod to, nie?
Bardzo.
Ona też chciała jechać, wiesz, no ma teraz dużą zajawkę na sport, więc fajnie też nie chce jakby blokować w tym, niech wiesz, chłonie tą atmosferę takich prawdziwych walk, to jest inaczej jest zupełnie, nie, niż na freakowych wydarzeniach.
No oczywiście.
Trochę inny klimat tutaj jest, więc spoko, jak najbardziej fajnie, nie?
Ale nawet jakby taka, jak ty to wspomniałeś, ideologia, nawet jakby to się potwierdziło, no to jeden właściciel federacji tej i tej, no to chyba to jest takie dosyć normalne, że się pojawiacie i promujecie, bo nie patrzyłem...
Wiesz co? Znaczy, no ja nie wiem, czy tam on jest właścicielem, a nie wiem, jak oni wszyscy są podzieleni ogólnie. <laughs> Więc co, ja właścicielem jest Kasjusz, kurwa.
<laughs> Okej. No tak, no wiadomo.
<laughs> No.
Przecież podpisał oświadczenie, nie?
Tak, widziałem, tak.
Czyli jest oficjalnie właścicielem, tak.
I Tomasz bez rąk, który nie ma rąk, ale się podpisał też, więc też było, nie? No. Widziałeś oświadczenie?
Wiedziałem.
Bez ręki, ale się podpisał. <laughs> No. Ale to jest najlepszy żart, bo my wcześniej się śmialiśmy z tego nazwiska właśnie pod tym względem.
Śmiałeś się ze swojego włodarza?
No nie, tak wiesz, nie z niego, tylko jakby z samej jakby, wiesz co, zabawa słowem, bez ręki, wiesz co, i wiesz, z tego się śmialiśmy i widzę, że to poszło trochę teraz bardziej publicznie i każdy też podobał ten żart ogólnie, no.
Też widziałem te komentarze.
No.
Dobra, a to pytanie, bo nie patrzyłem na twoje Instastory, jakie dodawałeś dzisiaj. Czy było tam jakaś informacja o tym, że jest FEN, że kupujcie bilety, czy nie?
Nie, ja teraz rzuciłem tylko, że jestem na Fenie i oznaczyłem fen, nie? Ale tak to, żeby <laughs> promować to jakoś dodatkowo, to nie, nie.
Nie.
Nie, no śmieję się, bo nawet, no przecież wiadomo, że tak jest i jakby, no to nie jest nic, moim zdaniem nic złego.
No. Ale no nie do końca, no bo ty wiesz, no jak dostajesz gdzieś zaproszenie na jakąś imprezę, no to co, nie chcesz skorzystać z niej? Wiesz, o co chodzi.
Ja nigdy nie dostaję żadnych zaproszeń.
A tu cię nie zaprosili cię tutaj? Czy co zrobiłeś, kurwa?
Nie. Ja tutaj na krzywy ryj, jak na Royal Division się wbiłem, wiesz, kanałami.
Tak się ryj, tak? No. A, kurwa, no to czaję. To są tu jacyś dziennikarze tacy, którzy są normalnie zapraszani?
Są pewnie, no zapraszani tak, no tylko my tak na krzywy ryj się wbiliśmy.
<laughs> A dlatego robimy, kurwa, na tym, na backstage'u, kurwa.
To jest lodowisko, dlatego to robimy, bo jakby nas zobaczyli na ściance, to by powiedzieli, kto to jest?
Tak. To by nas wyjebali, kurwa, no.
Wyrzucić ich!
<laughs> Aha, dobra, czaję, no.
Dlatego się musimy ukrywać.
Nie, to nie były żadne wytyczne kontraktowe ogólnie. Żeby ci od razu powiedzieć.
No to fajnie, że o tym mówisz.
Jakby to było po prostu zaproszenie takie normalne, totalnie normalne. I jakbyśmy nie przyjechali, nic by się nie stało, że przyjeżdżamy, tak jakby nie mamy z tego żadnych profitów, totalnie żadnych. To nie, w ogóle nie jest jakby na takiej zasadzie, że nie wiem, o teraz na przykład, o mamy większą gażę za walkę, albo dostajemy jakiś hajs za to, że promujemy, albo mamy większe prawdopodobieństwo dostania walki.
No ale mogła być jakaś taka adnotacja mała w umowie, żebyście jednak jakieś storkę wrzucili.
Nie. Nie, nie, nie było czegoś takiego ogólnie, nie?
Okej, no spoko. Nie.
Jedynie to po prostu jest takie, o jak już będziecie, to oznaczcie nas, nie?
Spoko.
To jest takie jakby totalnie normalne, nie?
Znaczy moim zdaniem nie jest to nic złego w tym.
Nie, to jest takie totalnie normalne, ale wiesz, na przykład KSW też idzie mocno teraz, tak, bo wiesz, jest Lexi, która też chodzi, też pokazuje Marcina Dubiela, wiesz to.
Marcin Dubiel. Wiedziałem. Nawet oficjalne kamery, jak tam jest, wiesz, werdykt po werdykcie, jak się Marcin Dubiel cieszy.
Tak. I wiesz, i normalnie jak tam, nie wiem, Kawulski sobie tego TikToka założył, to też oznacza tam Dubiela, wszystko, więc jakby to wszystko, ten świat troszeczkę się jakby zaczynają, tak, dokładnie, no.
To promocja, oczywiście. Zazębia. Jeszcze mam pytanie. Jakby jak oceniasz samo wydarzenie Fenu, organizację i na przykład Prime'u? Jakbyś mógł porównać.
Znaczy Prime trochę z większym rozmachem jest na pewno zrobiony. Dość porównywalnie ogólnie, patrząc też jakby przez podobne twarze, <laughs> które się przewijają.
No tak, no tak.
Na przykład Michał, który zapowiada walki, też zapowiada, tak, ochrona też to samo, więc jest dużo takich podobnych.
Ochrona. Włodarze ci sami.
<laughs> Podobni bardzo, <laughs> Kasjusz chodzi, jakby u siebie w domu był.
Kasjusz chodzi.
Jest bagieta, więc też jest show, więc muzyka jest nawet taka sama jakby pomiędzy rundami, to jest w ogóle najlepsze, że muzyka, tak.
To jest zbieżność, zbieżność.
Więc jest bardzo podobnie, chyba więcej ludzi teraz było w Radomiu ogólnie, nie?
Na pewno to nie ma nic wspólnego.
Tu jest porównywalnie, tu trochę mniej wydaje mi się mimo wszystko, bo tam jakby te trybuny były bardziej obszerne.
Porównywalnie. Porównywalnie. Ale to jednak dobrze świadczy o Fenie. To dobrze świadczy o Fenie.
No ja nie wiedziałem, to była dla mnie jedna trochę dużo taka niewiadoma, czy tu będzie dużo ludzi, czy nie będzie, nie?
Jesteś zaskoczony?
Wiesz to.
Tak pozytywnie?
Pozytywnie, no. I bardziej ludzie na pewno reagują żywo odnośnie jakby samych walk i trochę bardziej ogarniają, co się dzieje. I na przykład no na frikach tak jest, wiesz, tak, no niektórzy w ogóle jakby nie wiedzą do końca, o co kaman i tak jakby jest jakaś fajna akcja i na przykład parę osób krzyknie, a tu na przykład jak jest fajna akcja, to na przykład połowa hali normalnie od razu się drze, nie?
A tutaj już... A tu widać tych ludzi, którzy są sfokusowani.
Więc jakby trochę bardziej świadomy jest odbiorca tego wszystkiego.
Bardziej też są tacy sfokusowani ludzie lokalnie, że tam wychodzi ktoś, kto jest gdzieś tam stąd, to już kurwa, to już jest mega grubo, nie?
Z Wrocławia.
Chociaż teraz na tym w Radomiu akurat to też było tak, nie? Ale na innych galach jak byłem, to nie widziałem jakichś takich lokalnych, jakichś takich osób, które są jakoś tak bardziej związane z daną miejscówką, nie?
Jeszcze mam, Maciek, szybkie pytania do ciebie dwa. Pierwsze to jak oceniasz, jak skomentujesz fakt tych oświadczeń właśnie Fame'u, High League i Prime'u?
No nie, to ja to słyszałem wcześniej już ogólnie, nie? To już wcześniej było powiedziane, tylko jakby nie poszło.
Bo nie pamiętam dokładnie, ty walczyłeś na High League, tak?
Ja walczyłem na wszystkich największych federacjach, w Fame, w High League i...
No właśnie, no właśnie. Czy jesteś idealną osobą, która może to skomentować teraz? Słuchamy stanowiska.
Nie, ja to już wcześniej słyszałem ogólnie, nie? I na przykład ja dostałem w Prime jedynce już propozycję walki i High League właśnie mnie nastraszyło wtedy mocno, że ogólnie to będzie tak, że raczej jak osoby, które idą po prostu do Prime'a, nie?
Okej.
To nie będą miały wstępu później ani tak, to no przy pierwszej gali było, nie?
Już dawno.
Bo oni już od razu były przestraszeni Prime'em, nie?
Czyli jakby High League cię, można to nazwać, zastraszało? Czy to była informacja?
Nie, to nie było zastraszanie, tylko powiedzieli po prostu, no to jesteś naszym zawodnikiem, no to jak ty chcesz się bić gdzie indziej?
Okej.
My tam ci szykujemy walkę na następnym wydarzeniu. No i ogólnie później dostałem takie właśnie informacje, że oni chcą wyjść przeciwko Prime'owi pod tym względem, że właśnie ktoś pójdzie tam, to tak, że się połączą, to już nikt więcej nigdzie nie zawalczy, nie?
Że połączyć się? Okej.
To była taka pierwsza informacja. No i finalnie później też nawiązałem współpracę z Amadeuszem Rybicą, który jest teraz money managerem i on się dogadał po prostu z High League, że powiedzieli, że fajna, no propozycja też finansowa, no fajna propozycja, też z rywalem, z którym ja chciałem walczyć, czyli z tym Dzikiem, z tym Strollowanym, to są takie osoby, z którymi po prostu chciałem też ja zawalczyć. O, ich nie chcieli po prostu w High League'u, więc jakby wyrazili dwa razy zgodę na to, żeby zawalczyć. W ostatniej chwili wypadł ten dzik, więc jakby rzucili tam kogoś innego, ale by to jakby totalnie nie zmieniało jakby nic jakby w związku z tymi jakby negocjacjami.
Rozumiem.
Ale samo to, że oni właśnie chcieli coś takiego zrobić na takiej zasadzie właśnie, że jak ktoś zawalczy w Prime, to już nie walczy i tam, to było od samego początku wiadomo, więc ja też się długo zastanawiałem, czy tam pójść do Prime'a, czy nie pójść.
To już było wiadomo od dawna.
Czy długo? No to pierwszą edycją to jakby mi nie pozwolili, więc jakby nie. A później mówię, kurwa, no wiesz, no fajnie, fajnie w tym Prime, jakby się dobrze czuję też, zobaczymy jak będzie dalej, no bo dalej mam kontrakt z High League ogólnie, nie? I w ogóle mam jeszcze kontrakt z Fame'em, to jest najlepsze, nie?
O!
Ale on jest nie do końca ważny, bo on jest tylko ważny na tą walkę z Mateuszem Murańskim, nie? To jakby to jest tylko jakby w tym związku z tym jest ważne ogólnie, nie?
Czyli jesteś aktywnym za
Bo z nim miałem walczyć, tak jest, aktywnym zawodnik trzech federacji, tak, to, no, tak.
trzech federacji. No dobra, no to bo ty jesteś chyba jedną z nielicznych osób, która jest zawodnikiem aktywnym trzech federacji. To teraz jedyną.
Jedyną, jedyną, no, jedyną, no, tak.
O proszę. O proszę. Bo to jesteś jedyną osobą, która jest zawodnikiem aktywnym trzech federacji. To jak skomentujesz właśnie te oświadczenia?
A czy wiesz, no mi ciężko też się wypowiedzieć, bo to jakby to są takie rozgrywki bardzo mocne pomiędzy tymi wszystkimi federacjami.
No ale boisz się, że już nie będziesz mógł walczyć na przykład na High League?
No ogólnie tak, no to ogólnie trochę tak.
Masz taką obawę?
No ogólnie tak, ale z drugiej strony, wiesz, ja też się dobrze czuję w Prime, więc jakby, kurde, chciałbym jakby nie mieć takiego trochę też mętliku w głowie i jakby się określić jakby dosadnie z jedną daną federacją, nie? Wiesz, na takiej zasadzie.
Do której ci najbliżej teraz?
No chyba do Prime mimo wszystko, nie? Mimo wszystko do Prime ogólnie. Ale też wiesz, nie powiem, bo na przykład za rok może się <laughs> zmienić, kurwa.
Ale już możesz nie mieć tam szans powrotu.
No właśnie, i to jest takie chujowe, że jakby takie coś ci zabierają, nie? Wiesz, na takiej zasadzie, nie?
Okej. Ale chujowe ze strony kogo?
No. No tych federacji, nie?
Ale jakich?
Tych, które blokują.
Czyli które?
No a kto blokuje?
<laughs> No to ja przeprowadzę wywiad.
Jeszcze nikogo nie, jeszcze nikogo.
Kto blokuje?
No ale jeszcze nikogo nie zablokowali, nie? To jest na razie takie straszne.
No możesz być pierwszą osobą.
<laughs> No nie, bo ja myślę kary finansowe, to jeszcze jest grubszy, wiesz, temat.
No to możesz być pierwszą osobą.
Wiesz co, ogólnie ja też nie do końca rozumiem same oświadczenie, bo tak, możemy to założyć pod dwoma względami.
Ale oświadczenie kogo?
Tak jakby to samo oświadczenie, które oni wydali w High League i w Fame, czy to jest tak, czy w momencie, to jest oświadczenie w momencie, ale no tak, no dobra, to jest akurat, to jest wszystko wyjaśnione, ale zobacz, masz tak jakby dwie osoby, które jakby mają tak, kontrakt podpisany z Fame MMA, spełniły warunki, czyli wypełniły je, dostały pieniądze, zrobiły walkę, ale tam masz jeszcze kontrakt pod takim względem lojalnościowy odnośnie marketingu, który na przykład trwa rok czasu w Fame MMA, 2 lata trwa w High League, ogólnie, nie?
No. Prawo nie działa wstecz. Ten czas. Po.
I teraz...
A ty to masz?
Tak, ja to mam, ale wiesz, chodzi mi o to, czy teraz tak, czy to oświadczenie dotyczące właśnie tych federacji tyczy się tego, że na przykład ktoś zawalczy i minie mu ten czas jakby w związku z jakby antyreklamą marketingową, to może walczyć i jakby nie ma z tym żadnego problemu, czy w momencie, w którym na przykład ktoś zawalczył, ale przez pół roku nie dostaje walki, nie zapytał się ich o zgodę i poszedł do Prime'u, rozumiesz, wiesz, o co chodzi, i nie zapytał się ich o zgodę, tylko nagle oni się dowiadują, kurwa, z konferencji, jakby na przykład z Arabem, że on walczy, nie?
A, nie zapytał o zgodę. Okej. Że walczysz. No to może być problem.
I to jest właśnie wtedy, czy to jest problem. I to jest na takiej zasadzie, bo faktycznie jak my teraz mówimy, że oni blokują tak, o, bo se blokują, to jest trochę chujowe. Ale w momencie, w którym faktycznie ktoś ma tą klauzulę marketingową i faktycznie to podpisał i tam jest kawa na ławę napisane, rok czasu w Fejmie, 2 lata w High League.
Bo to już jest umownie. Ale też może być tak, że na przykład ktoś, ale...
Tak. Ja na przykład właśnie musiałem się ich pytać o zgodę i oni mi, tak, ale przez menadżera.
I dostawałeś tę zgodę.
Przez menadżera i teraz zobaczymy.
A teraz? A teraz? Ale też może być tak, że jak ktoś nawet minie ten czas lojalnościowy wobec którejś federacji, a mogą zrobić nawet tak, że nawet jak zawalczysz po tym czasie, już nie musisz pytać ich o zgodę, to potem zrobią, nie że na złość, ale potem już i tak cię wykluczą.
<laughs> Właśnie i tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, tylko zobacz, też o to chodzi, że na przykład kurwa biznes is biznes, nie? Mogą teraz tak mówić na zasadzie takiego zastraszania, ale gdyby Bagieta chciał przejść na przykład do Fame albo High League, to chyba by kurwa puścili to mimochodem, wiesz co chodzi.
Bagieta.
Wiesz, i wtedy te wszystkie kurwa takie teoretyczne założenia by trochę się minęły, kurwa rozjechały z prawem, wiesz o co chodzi, nie? Na takiej zasadzie wydaje mi się, że po prostu ktoś musi im się opłacać, muszą widzieć jakieś fajne zestawienie, to wtedy oni będą mieli wyjebane i się dogadają z każdym, nie? To takiej zasadzie. Biznes is biznes, nie? <laughs> No, piąteczka.
Ale miłym akcentem zakończmy to. Dzięki.